Cześć Wam, jestem Liwia, a oto filmik zrobiony przeze mnie dla Jasia. Miłego oglądania!
Wybieramy się na Minecraftową przygodę, która będzie trwała z paręnaście odcinków. Mam nadzieję, że nie będzie trwała jeden, jeden odcinek, że pójdziemy, zginiemy i wrócimy do domu. Nie, mam nadzieję, że to potrwa dłużej. Do tego specjalnie sobie zrobiłem deskorolkę, którą się w sumie bardzo łatwo robi, bo trzeba mieć tylko trzy deski, dwa redstone'a i jeden diament. Przecież to nawet łoś, łosoś by zrobił. O kurde, jeszcze kobiety ze sobą biorę. Papa dziewczyny. Papa, ja, ja odpływam w rejs. Muszę, kurde bolek, wleciałem w jakieś drzewo. I czekajcie, mówiliście mi, żebym kliknął myszką prawym przyciskiem na... Złote jabłka! Dawać mi to! Jaka faza, jestem w jakimś raju! Skitu to jest jakiś kurde. A jeżeli on przy... przyleciał tak jak w tych, w Transformersach, żeby mi powiedzieć, że jestem wybrańcem, który uratuje świat? Optimus Prime! Optimus Prime! To ja, to ja, JDabrowsky. To po mnie przyszedłeś? Optimus Prime, hello, hello, JDabrowsky here. O kurde bolek, to nie jest Optimus Prime, to, to jest jego zły brat. Odejdź, odejdź, to mój region. Dobra, da, dawajcie haracz za bronienie, ja was tu bronię, to przynajmniej chcę haracz. Dobra, który płaci haracz? Pokazać mi. To on płaci, to on, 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 on. Nie, to nie ja, to nie ja. Dobra, płać, płać haracz, chodź, płać, chodź. Stój, stój w miejscu, a nie A D H D włączyłeś. Czym mi zapłacisz? Dobra, on mi już nie zapłaci, teraz ty mi musisz zapłacić. Kolego. Tak, ty, tak, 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 ty. No. Do, patrz, patrz, patrz mi w oczy. Spójrz mi w moje żółwie oczy. Tak, już, już. Owce wszystkiego świata, złączmy się. Przybywajcie, dobra, pięć sekund masz na zwołanie wszystkich przyjaciół. I się obracam. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, gdzie wszyscy? Tylko kurczaków, tylko, tylko, tylko kurczaków ci się udało zwołać? Stary, z kurczakami nie możemy się porwać na potwory, no co ty?
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break.